Siema, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft z MCM-em w tym świetnym sylwestrowym klimacie sylwestrowo-noworocznym. No i właśnie, dzisiaj jestem bardzo szczęśliwy z jednego powodu. Mianowicie z tego, że coś ciekawego nam się pojawiło w naszej kopalni. A co nam się pojawiło w naszej kopalni? To, co chcieliśmy, żeby się pojawiło. Oczywiście chodzi mi tu o tego zombiaka, który usiłuje mnie zabić. Oczywiście chodzi mi o slimy. Więc teraz szybko te slime balle sobie zbierzemy. A co nie jest tutaj takie łatwe. Jak widzimy, creepery atakują. Zewsząd. Dobra, leży. Tak. Zabijamy sobie te slimy. No i jeden... Czy jak na razie niewiele tych slime'ów, jak widzicie, mamy. Ale no slime ball już 12 na przykład zebraliśmy, a tam chyba jeszcze były, więc jest ładny wynik. 12 pistonów. To jest w zasadzie dużo. I może niektórzy wiedzą, co chcę, może niektórzy się domyślają, co chcę dzisiaj zbudować. Niektórzy może jeszcze nie. O, to chyba coś kogoś zabiło. Chcę dzisiaj zbudować bramkę taką z pistonów, która będzie służyła jako wejście do naszego pokoju z alchemią i z ulepszaniem przedmiotów. Tak mi się zdaje, mam nadzieję, że to się tam zmieści wszystko ładnie. To się okaże. No dobra, więc słuchajcie, mamy 17 slimeboli. Ja teraz szybko wjadę na górę i widzimy się już na samej górze. Coś wam pokażę, a potem zabierzemy się za budowę. Dobra, to teraz robimy cięcie i do zobaczenia na górze, cześć. No dobra, jak widzicie, dochodzimy już powoli na miejsce. Tutaj na schodkach zrobiłem sobie takie dynie świecące, jakoś to tak fajnie wygląda, to jest akurat świecące jedno. Zdobyłem sobie stack tych dyni, jako że nie miałem co robić za bardzo z dyniami. Tu też to ścinałem trzcinę, no z jednego razu wychodzi tak prawie 30, czyli prawie pół staka. Tu jest wszystko fajnie i właśnie pierwszą rzeczą, o której myślałem, jest zainstalowanie tutaj takiego systemu jak u mnie na filmiku. Po prostu na dole pistony, które, no taka automatyczna farma no, melonów i dyń. Tylko że do tego potrzeba więcej slimeboli, więc myślę, że zrobimy to później. A teraz póki co możemy się przespać.
No dobra. I tak, i co tutaj pierwsza rzecz taka zauważalna mocno, jest to taki nowy pokoik. Wypisałem sobie tutaj wszystkie mikstury. Zaraz wam wytłumaczę. Jak zrobić niezgrabną miksturkę, która jest potrzebna tam do wielu tych innych mikstur. To jest woda plus brodawka netherowa, czyli to brodawka to jest to, prawda? Przyziemna mikstura, czyli to jest chyba taka, która... Chwila, bo gdzieś to mam napisane potem wszystko. Przyziemna to jest... Aha, już wiem, co to jest, dobra. Przyziemna mikstura jest potrzebna, zaraz wam pokażę do czego. Czegoś tu chyba ona jest potrzebna. Nie, w zasadzie to chyba do niczego. To się potem okaże. W każdym razie przyziemną robimy z miks takim pudełeczkiem o tym, czy to jest woda. Plus oko pająka, redstone, świecący arbuz, płonący proszek, czyli coś takiego. Cukier, glowstone. Co tu jeszcze? Sfermentowane oko, co to jest przed? Nie ogarniam, dobra. Teraz tak, miksturka życia to jest niezgrabna mikstura plus świecący arbuz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, a tutaj są jeszcze ulepszane mikstury. I co ja pragnę dzisiaj zrobić? Dzisiaj pragnę to trochę przesunąć, wybudować tutaj system taki, po prostu taką bramkę. Może coś sprawdzić. Starczy mi tu miejsca? Starczy. Taką po prostu brameczkę, która nam będzie tutaj otwierać wejście. Więc ja teraz zrobię cięcie. Pójdę po materiały, przygotuję się już i bierzemy się za budowę. To cześć. No dobra, moi drodzy, jesteśmy po pierwszym etapie budowy. Zainstalowałem już pistony, no i trochę redstone'a. No jak na razie to za bardzo nie wygląda jak bramka, ale chciałem wam pokazać mniej więcej, jak to będzie działać. Tutaj będzie normalnie podłoga, te pistony się będą otwierać i będziemy na sobie normalnie przechodzić. Więc ja teraz skończę, zobaczymy się jeszcze przed obudowaniem tego mechanizmu, a potem go obuduję i zakończymy odcinek. No dobra, słuchajcie, skończyłem już mechanizm i wzorowałem się ogólnie na poradniku Minecraft Polska. Już wam chyba kiedyś mówiłem o tym kanale. Serdecznie go polecam. No i nie będę może jeszcze pokazywać, jak to działa, pokażę wam wszystko, jak już to ładnie obuduję, więc widzimy się za sekundkę. No dobra, słuchajcie, moi drodzy, specjalnie jestem teraz tutaj, bo chcę wam coś pokazać. Zobaczcie, wchodzimy sobie ścianą. O, dźwignia.
Tada! W ten sposób to wszystko zrobiłem. To jest miejsce na nasz bank do expa, bo ostatnio instalowałem inne mody, jak tam pokazywałem, i zapomniałem teraz doinstalować XP, więc teraz leciałem bez żadnych modów w ogóle. Tutaj jeszcze muszę zrobić glowstone, ale już mi brakło. Tutaj odstawiłem z powrotem stolik do enchantowania. No i teraz jak to wygląda. Wchodzimy tutaj. I teraz jakbyśmy chcieli pociągnąć tamtą dźwignię, jakby ktoś chciał do nas wejść tutaj, jak sobie tutaj czarujemy i nas podejrzeć, to nie może. Ha. Figa z makiem. Nie może do nas wejść. O, tą ścianę muszę usunąć. Nie może do nas wejść, bo tam jest taki fajny mechanizm, który na to nie pozwala, więc tylko my się możemy otworzyć. On co najwyżej może na nas tutaj kampić z mieczem i się rzucić. No. Jak asasyn. No więc myślę, że to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jest to ostatni odcinek Minecrafta z MCM-em w roku 2011. Myślę, że podobał wam się ten odcinek. Jeżeli chcecie samemu zrobić taki mechanizm, dam wam link do kanału Minecraft Polska. Tam możecie taki mechanizm identyczny sobie zrobić w domu. W swoim oczywiście Minecrafcie. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę i tak dalej. A szczególnie dodawajcie ten film do ulubionych, bo to mi daje największą satysfakcję. Nie będę wam tłumaczyć dlaczego, ale uwierzcie mi, że mi daje największą satysfakcję. Więc ja się teraz z wami żegnam, jestem MCM Creator i do zobaczenia w 2012 roku. Cześć!